Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Tak jak widzicie od ostatniego odcinka trochę się tu pozmieniało. Trochę rurki dałem inne, bo są to z Buildcrafta rurki. Trochę jest nazmieniane tutaj, no, cała instalacja do tego plantera. Trochę się nazmieniało tutaj naprawdę, bo tak był mały problem, ale który rozwiązałem. Tutaj jak widzicie, no, tu i no, trochę silników dodałem, bo ten nie wyrabiał, ale widzę, że dalej te nie wyrabiają, a te się coś rozgrzać nie chcą. Także węgiel się kończy w nich. To jest właśnie ten problem. Bo tak muszę chodzić i włączyć te silniki, bo z Thermal Expansion coś mi nie chciało to współgrać. Nie wiem czemu, może coś się pozmieniało, może też trzeba jakieś silniki podawać, czy coś, jakiś sygnał redstone. Nie wiem, nie jestem pewny, bo to jest jednak trochę się dziwne porobiło dla mnie, ten cały Thermal Expansion. Nie wiem, o co chodzi w tym. Nie chcę to tak, tak, tak. Tu, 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 tu. Tak. No na razie jest, no, jest tu produkcja charcoalu na zwykłych silnikach. Te silniki są już narozgrzewane na maksa. I także, o, tutaj zostało mi jeszcze tylko stworzyć jeden silnik, który będzie służył do wyciągania grafitu, bo tak mówię, a miałem już to, miałem tylko zrobić. Nie miałem tylko drewna i kobla. Gdzie jest kobel? Gdzie jest kobel? No kobla? Tutaj nie ma. A jeszcze trochę mamy, dobra. Redstone. Redysyty.
Jest, dobra. Bo miałem C1 tylko. Te drewno niepotrzebne drugie. Zabrałem, dobra. Także no, mamy już wszystko. Wszystko chyba. Także to tu. Gdzieś miałem dźwignię. Miałem gdzieś dźwignię, której nie widzę. Dobra, to, to, to. To i chwila, jeszcze skrzyneczka. Potrzebuję skrzyneczkę. Kuźwa, nie mogę coś trafić. Skrzyneczka tu i to mam mi wyciągać grafit. No co jest, no. Działaj. Grafit? Chyba grafit idzie. No. What the fuck? O, dobra, jest. Dobra, także cały grafit stąd. Aha. Brak miejsca. Ale to nie szkodzi. To jeszcze. Zacząłem produkcję grafitu, no bo jednak trochę, jak tutaj w piecu stoimy, no, trochę mało tego węgla. Tak żeby tego nie przekładać. Dobra, starczy. Bo się zaraz przepełnia. Już się nie poprzepełnia. Tylko nie jestem pewny, czy to będzie wracać. Jednak nie. Za mało piecy. Ale już mi się nie chce więcej robić. A nie, what the fuck. Teraz lataj pierdzielę to. No co jest? Chodźcie do mnie, nie będę za wami latał. Właśnie to jest ten problem, który nie mogę, no, tak jakby rozwiązać. Nie wiem, ktoś wie z was, bo ja naprawdę już się pogubiłem, jak to z tym zrobić. Jak to ogarnąć, żeby <clears throat> jakiś ten dać blokadę na to. Jak tak, to będę wdzięczny bardzo. Bo wczoraj trochę posiedziałem po nercie, ale już widzę, że... Oh, sorry za to. Ale widzę, że już... No. Także tutaj wszystko działa. Tu już też starczy pewnie. To jest właśnie ten problem z opanowaniem tego wszystkiego. Nie wiem, jak to zrobić w ogóle.
To nie ma już tego węgla. Ojeju. Ale tak. Tu. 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 16, 15. I teraz tak. I tu po połowie. Bo to jednak też dają trochę prądu. A te znowu nie chciały się włączyć. Nie wiem dlaczego. Nie mam zielonego pojęcia. Zastanawiam się nad zrobieniem jeszcze jednego takiego silnika. Albo nawet i dwóch, jak się da. R, A, I, L. Pa, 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 pa. To. Ład. No nie no. Dobra, może zrobimy tego. Łatwiejszy do zrobienia. Iron Gear. Co tu patrzyłem? Piston, Iron Plate. A chwila, czy ja tego nie miałem? Gdzie to jest? Ja chyba to miałem. W którejś skrzyni. Jest. Dobra. Także stawiamy to tu. Dobra, zbiera się i teraz tak, to. No, bo to trzeba włożyć. Rolling machine to zrobimy już może takie ze dwa te silniki. 2, 4. A jeszcze jedno, co zrobimy, może ze 3, zobaczymy. Może będę więcej prądu dawać. Nie, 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 tak, dobra. Dobra, i teraz tak. Tu mamy żelazo. Przyda się. Tutaj rury, nie, tutaj robimy. Robimy tak to. Iron, iron. Nie te może. Kurczę, sorry, muszę to sprawdzić. No, dobra. Bo sobie załatwiam pewną sprawę związaną o... Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A, i jeszcze chcę zrobić jedną rzecz, ale to za chwilę. To za chwilę. <clears throat> Nie, nie, to chcę. To. Szkło. Kuźwa, pistony. A, już się zakrę...
A, ludzie, ratunku, ja się zakręcę. Muszę porządek zrobić sobie w tym 13 raz, 2. 2, 4, 3. To, to, to. Teraz kobla trzeba zabrać. I 3 silniki mamy. Fajnie, mamy już jakąś podstawę prądu. To, tu. A go tak trzeba tak zniszczyć. Ale teraz o nie! What the fuck, co tutaj trzeba? Steam, RF, Steam. Czekajcie, bo tutaj ten produkuje parę. Czyli na to by wychodziło, jak ja teraz go zniszczę, wyrzucę to, wyrzucę to, postawię go tu, no ale to mi nic nie dało. Bo jak go trzeba, to postawimy. O Jezu, teraz skombinuj z tym. A ja tu miejsca nie mam. No to postawię tak. Tego chcę postawić. Tu już nawet. Teraz mam przy sobie, mam jeszcze kable jednego. Teraz tak, kabel. Kurwa. No ej, przecież to się dało ściągnąć tym. To się dało ściągnąć, chyba że nie miałem klucza. Czyli miejsca. To, to, to tu. I teraz gdzie jest? No właśnie, to. Tak, tak, tak. Tak, tak. Wiaderko wody mam. Fuck. Znowu mówię za cicho. No, znowu będzie źle. No. Dobra. Idziemy jeszcze po 3 wiaderka. I zobaczymy, czy to będzie chodzić. Bo jak on jest na parę, ten, to trzeba będzie...
Steam 90. Można było słychać, która... Ta. Momencik, bo ja tylko tutaj chwilę jeszcze coś załatwię i zaraz wrócę do was, bo sobie załatwiam pewną rzecz. A, dobra, już jestem, bo tylko coś sprawdzałem. Chwila. No, tu pokazuje, że niby to. A dajmy jeszcze dźwignię? Gdzie są moje dźwignie? Czy nie robi... No, może nie robię dźwignię. Dobra, musimy dźwignię zrobić. Zrobimy już pod zapas. No i co? Para się zbiera. Steam. Steam. Czy tu są jakieś rury? Jeszcze zobacz, czy energii przybywa. Nie. Nie przybywa. Tu też jest 0. Tu też. 13 minut, a ja nic nie zrobiłem. Norma. Rury, rury, rury. Rury. Widać gdzieś tu jakieś rury. Co tu jest? Detektor. To nie. Prawdopodobnie nie. To. No what the fuck. No. Nie lubię takich modów. Nie lubię. Kurczę. Flu i. Albo wpiszemy amy. Coś mi tu wyskoczyło. To Industrial. Steam Turbine Hosting. Manual Steam Trap. No a to dalej nie działa. No what the fuck. Komercjonal. Wiecie co? Ja tu se... To mi się nagrywa. Dobra. Ja tu se obejrzę jak... Zobaczę jakiś poradnik.
No coś takiego, no tu to jest na pewno to. No dobra, ja tu tylko coś poszukam, no zobaczę, bo nie ogarniam w ogóle tego, już mnie to zaczyna trochę wnerwiać. I także do zobaczenia za chwilę. Ja się jeszcze upewnię, że mi się to zapauzuje. Do zobaczenia za chwilę, ja sobie tylko zerknę co, jak, gdzie, kiedy, co podłączyć, czym podłączyć i zaraz do was wracam. Dobra, wracamy. Nie wiem, kurczę, głupi. Jestem dosłownie głupi. Nie wiem, co tu zrobić z tym. Weźcie mi, pomóżcie. Bo jestem głupi i nic nie umiem. I nic nie umiem zrobić. Trzeba jakiś inny sposób wynaleźć. Teraz to w ogóle prądu nie ma, no jasne. Nie wiem, myślałem, że to coś mi się da zrobić, to się nie da zrobić, a i tam takie życie jest do bani. Głupie kable. W sumie kable wkurwiają. Już inaczej nie powiem. Najlepiej stworzyć coś, a później ciort wie jak to ogarnąć. Już naprawdę jestem, nie wiem, już dosyć tego. Myślałem, że sobie stworzę jakiś normalnie ten, a tu nic ciekawego. Mam z deka trochę dosyć. No, jeszcze dźwignię przesuniemy. I niech działa. Już nie wiem jak ten silnik głupi ogarnąć. Tu się palić przestało. Przez to moje zastój. A ile mamy? Jak nazbierałem całą skrzynię, to będzie dobrze. O, tu się miejsce kończy.
No, zaczął pracować. Ale w ogóle tego nie rozumiem. Wypad. Wy mało prądu dajecie. Jeszcze normalnie powinno dać się zbierać, ja już... Nie wiem, zaraz się wkurzę, to... Jak to zrobić? Potrzebuję pomocy i to natychmiast. Dobra, a tymczasem... Nie wiem. Nie chcę Boot Magic. Tego też nie. Project. C, T, E. Dobrze, dobrze. A tymczasem zajmiemy się tym. Proszę jedno to. EMC będzie. Okej, zaraz cały stone wykorzystam. Nie lepiej. Nie chcę tego, chcę to. No what the fuck? Muszę sam to ułożyć. Pieprzona myszka. O, mamy. EMC ten, jak to? Transmutacją table. Dobrze, może starczy na razie, co? No, o nie! I znowu wypadł. Nie, no, nie wiedziałem. Dobra, tak od razu. Od razu. <laughs> Nie! Nie! Może starczy, co? Jak zabraknie, to się ten... Ała! Dobra. Jedziemy go gdzieś położyć. Gdzieś w honorowym miejscu. W honorowym. O, dobra. Trzeba się będzie tu przenieść już powoli. No jeszcze, no właśnie, miałem nie pokazywać. Tu jeszcze zostały mi ściany zrobić. Tutaj już zrobiłem. Tu na razie będzie ten. Na razie będzie magazyn. Taki ze skrzyneczek. O. Zrobimy pełno skrzyneczek i tyle. No, wypadł. Też nie ciebie chcę. Dobra. I tak, żeby, o, to zrobimy może w ten sposób. No. Nauczona, nauczona. Glowstone. Nauczony, nauczony.
A, nie mam MC. To tu wrzucić. No jeszcze. To nauczymy. Rury mają MC, nie mają MC. Co ma to jeszcze MC? O, to ma MC. No to od razu przepalimy. Co jeszcze ma? To ma MC. To ma MC. Ma? A. Co ma jeszcze MC? To ma MC. Chociaż nie, tego nie będę rzucił. Glas ma MC. No dawaj tego glasa. Stone nauczyłem? Nauczyłem pewnie. Redstone to, no, to ma MC. No i taka zabawa. Dobra, to będziemy się kiedy indziej bawić. <clears throat> Co jeszcze? A. Wiecie co, bo już długo się trochę zeszło. No mi się na szukaniu tego wszystkiego zeszło. Ja to nie wiem. Postaram się może jeszcze zrobić jeden taki silnik. Chyba że... Tu poblada. Tu poblada nie została. No. Nie skończę. Nie skończę tego, co miałem powiedzieć. No to. Będę później i tak wszystkiego szukał, tak to wszystko będę musiał ładnie poporządkować. Na razie tylko taki wypad. Dobra, a ja sobie jeszcze zobaczę. I... Aż mi się nie chce tego robić. Dobra, na ten odcinek wszystko, bo się trochę wkurzyłem. Jeszcze mało drewna. Trochę się wkurzyłem, bo nie poszło tak, jak ja chciałem, tylko poszło tak, jak w ogóle samo chciało. Muszę zwiększyć znowu skrzynkę. Mam złoto. Jedną sztabkę złota poproszę. Dziękuję. To się chyba tak robiło. Tak, czy na odwrót? Fuck, chyba potrzebuję więcej złota niż myślę. Upgrade. Upgrade. Upgrade chest. Iron. O Jezu. I need gold. No mam, dobra, starczy mi. Aaaa! Gdzie to teraz jest? To.
Gdzie to? Tu. Dobra, to od razu nie wiem. Mam na tyle o, diamenty pójdę nauczyć. Tu, dobra. Robimy od razu. Idzie na burżuazję. No gdzie to jest? No widzicie, jak ktoś będzie się przez ten... Fuck! This shit! Chciałem... Nie jedno, nie. Dobra. To ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, zostawcie coś po sobie. Do następnego odcinka. W następnym odcinku, nie wiem, zajmiemy się może Magical Cropsami, bo już jestem... Nie wiem, co tu robić. Naprawdę, nie wiem, co tu robić. Tego muszę pilnować, chociaż muszę trochę ukraść tego, wsadzić tu. Nie tu. Tu. Dobra. No dobra. To już się z wami pożegnałem, także cześć, na razie, do następnego. Który nie wiem kiedy będzie, jak to ogarnę tego Railcraft.